Panowie, patrzymy!
Panie!
No. Kończymy za fotokomórką. Nie hamujcie tam czasami przed, tylko dopiero jak przebiegniecie przez fotokomórkę. Można? Czyli nie ma żadnych balansów, tylko wychodzisz z pozycji, jest wyjście.
Ile?
Biała linia, szefa! Zobacz, gdzie jest linia.
What you read?
Poszedł!
Nie mam jakoś bardzo słabo.
Ty mało. Jesteś.
Tak?
No, tak mi się wydaje.
Tak. Dobrze, brawo.
Brawo, samuraj. sto lat. No, włączyłem wcześniej.
Do początku.
Może.
Oczywiście. Czym niżej, tym gorzej. Lewa, lewa. Dawaj, dawaj!
Ale krok wyciągnij, a nie, nie, nie.
Dobrze, dobrze.
Znaš koliko je brz, brate? Već je brži sekund od mene, brate.
Stop! Ovaj dečko i ti. Znaš da je lepši od Guve.
Co jest?
Ti, ti si drugi, drugi, brate, jedino i...
Dobra, sorry.
Znači, leti.
Stop. W takich warunkach nie można pracować.
Stop, dobra, czekaj, czekaj.
Jak jest taki przedłużony, to nie rusz. Jak jest taki przedłużony.
A to na rekord szło, nie?
Tak, czuję.
Teraz
Już nie powtórzę.
Dobra, teraz możemy już na sto procent, dawać panowie. Teraz normalnie już.
Kurwa.
Dlatego co? Jeden jeden.
No, to miała była.
Tak, tak jak zawsze robiłem, tak.
Michał, czekaj, to ci wywołuję. Czekaj, Michał, daję komendę.
No tak, to mi tu. Один, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć defender. Defansiva. A nie ma golkiper Stolar.
No tak jest.
E, Stolara oczywiście. I jeden, dwa, trzy w obrona i ja Erikson ataka.
Żeby się strzelił. Słyszysz?
A?
Żeby się strzelił.
Oczywiście.
Metan, wracaj się!